Cześć kochani, z tej strony Sylwia Przybysz, bardzo serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was Q and A dotyczące mojego macierzyństwa, porodu i ciąży i ogólnie całego tego okresu, który ostatnio w moim życiu miał miejsce i który ma miejsce aktualnie, ponieważ spodziewamy się drogiego dzidziusia, więc troszeczkę świeżych informacji mogę Wam dostarczyć. Pytania zadawaliście mi na moim Instagramie, mam tutaj wydrukowane pytania i lecimy. Jaki czas podczas ciąży był dla Ciebie najtrudniejszy? Myślę, że najtrudniejsze były dla mnie ostatnie dwa miesiące. Było mi naprawdę <laughs> bardzo, bardzo ciężko. Czułam się już naprawdę bardzo obolała, nie spałam po nocach, miałam okropne bóle tutaj dolnego odcinka kręgosłupa i po prostu ciężko było wykonywać najprostsze codzienne czynności przez właśnie taki zaawansowany wielkościowo brzuszek. Kolejne pytanie. Nie tęsknisz czasem za beztroskim życiem przed macierzyństwem? Wydaje mi się, że moje życie nie było jakoś turbo beztroskie. Zawsze miałam plan na swoje życie taki, że chcę być młodą mamą i jakby nastawiałam się i przygotowywałam się do tego, żeby tak było i bardzo się cieszę, że mi się to udało. Uważam, że to jest teraz takie dopełnienie mojego życia i tego, co chcę robić w swoim życiu i teraz się spełniam. Czuję się w tym mega dobrze, czuję się najlepiej i jestem mega, mega szczęśliwa. W jakim wieku chciałaś mieć dzieci w dzieciństwie? Chciałam zawsze być młodą mamą i bardzo się cieszę, że mi się to udało. Zawsze chciałam mieć około dwudziestu lat i miałam dwadzieścia jeden lat, jak urodziłam Polusie, więc bardzo się cieszę. Mimo że się nie spodziewałam, bo myślałam, że nie znajdę partnera idealnego, z którym będę chciała założyć rodzinę i że po prostu nie stanie się to szybko i, i nie dopnę swego, a jednak trafiłam na Jaśka i po prostu jestem mega szczęśliwa, że jest ojcem moich dzieci, no takim, którego sobie właśnie wymarzyłam. Ciężko Ci było wrócić do wagi sprzed ciąży? Bardzo ciężko, nadal jest mi ciężko, bo wciąż nie wróciłam do wagi sprzed ciąży. Przed ciążą ważyłam pięćdziesiąt trzy kilogramy, w ciąży przytyłam siedemnaście kilogramów, czyli łatwo sobie policzyć, że w dzień porodu ważyłam siedemdziesiąt kilogramów, po porodzie schudłam siedem, czyli tak naprawdę nie schudłam nic, bo po porodzie ogólnie te kilogramy odchodzą. Zostało mi dziesięć, nie zdążyłam ich zrzucić. Stwierdziłam, że nie przeszkadzają mi, tym bardziej, że bardzo chciałam zajść w drugą ciążę szybko i po prostu zrzucanie tych dziesięciu kilo zajęłoby mi więcej czasu niż miałam i stwierdziłam, że to nie ma sensu i po prostu wezmę się za zrzucanie tych zbędnych kilogramów po drugiej ciąży, wtedy kiedy sobie zrobię lekką przerwę i wtedy postaram się wrócić do wagi, która jest teraz, czyli mniej więcej do sześćdziesięciu kilogramów. Czy miałam zachcianki? Wydaje mi się, że nie. Właśnie to jest ciekawe, że właśnie tak wszyscy mówią, że są te zachcianki i, i trzeba je spełniać i, i faceci mają strasznie z tymi kobietami w ciąży, że trzeba spełniać te zachcianki. Ja zachcianek ciążowych nie miałam. Wydaje mi się, że jedyną moją taką zachcianką, a raczej większą ochotę w ciąży miałam na przykład na jabłka. Musiały być jabłka w domu, ja jadłam codziennie po kilka jabłek i bardzo czułam taką potrzebę ciągłego jedzenia ich. A jeżeli chodzi o tą ciążę, to myślę, że mam teraz taką fazę na mleko, że potrafię wstać rano, wziąć karton mleka i wypić go cały. Tak po prostu, że sobie stawiam na blacie, chodzę i piję i, i uwielbiam mleko, takie zimne mleczko mniam.
Jak przechodziłaś połóg? Wiele kobiet czuje do siebie obrzydzenie w trakcie tych tygodni. Może zacznijmy od tego, co to jest połóg, bo może nie wszyscy wiedzą. Połóg jest to taki czas, w którym ciało, organizm stara się wrócić do stanu sprzed ciąży i trwa około sześciu tygodni. Mój połóg był, myślę, że dość ciężki. Sam nawał pokarmu, jeszcze takie bóle po, po porodzie i, i tak dalej. Ja bardzo długo to czułam. No i było to dla mnie bardzo ciężkie, ale chyba nawał pokarmu i ogól-, ogólnie karmienie było dla mnie najtrudniejsze. I mogę powiedzieć chyba śmiało, że połóg wspominam gorzej niż sam poród. Znaczy poród był taki, że w trakcie porodu miałam ochotę po prostu wyjść. <laughs> Kilka razy miałam taki moment załamania, ale jakby faktycznie po, o porodzie się zapomina, w sensie nie wiem, jak to działa. Na początku sobie mówiłam, nie, nie da się zapomnieć i faktycznie nie zapomniałam. <laughs> Mogę opowiedzieć tam, nie wiem, siostrze czy komuś bliskiemu, jak to wyglądało według mnie. Zapomina się o tym bólu i jest się w stanie przejść to drugi raz. A jeżeli chodzi o połóg, to mało się o tym mówi, ale ja na przykład miałam ciężki połóg. Niektórzy połóg przechodzą bardzo szybko e, i bardzo sprawnie. E, ja miałam bardzo ciężko, bardzo długo się to wszystko mm, goiło i wracało do stanu sprzed e, ciąży, sprzed porodu, ale ogólnie wszystko było warte zachodu, bo mam teraz wspaniałą córeczkę. Czy myślałaś, że tak szybko zajdziesz w drugą ciążę? Na to pytanie również odpowiedziałam chwilę wcześniej. Taki miałam plan, tak chcieliśmy. Chciałam, żeby między naszymi pierworodnymi dziećmi, pierwszymi, była mała różnica. I się udało, bardzo się z tego cieszymy, że będą się wychowywały razem. Czy mieliście kryzys z Jaśkiem, kiedy urodziła się Pola? Podobno każda para to przechodzi. Słyszałam o czymś takim. Jeżeli chodzi o nas, to wydaje mi się, że poród i to, co się działo po porodzie i cała moja ciąża chyba nas mocniej zjednała. Myślę, że mamy jeszcze lepsze relacje niż przed. Myślę, że jest to spowodowane też tym, że Jasiek był ze mną przy porodzie. Jakby przeżywaliśmy to razem, przechodziliśmy przez to razem i bardzo się cieszę. Czuję, że właśnie przez to um, złapaliśmy jeszcze taką lepszą więź. Muszę Wam powiedzieć, że Polusia jest dosyć wymagającym dzieckiem. Polusia miała okropne kolki, jak była malutka. Przez pierwsze dwa miesiące nie spała nam praktycznie noc w noc od dwudziestej trzeciej do siódmej rano, do siódmej trzydzieści. Pamiętam te godziny po prostu, jak kładłam się spać na, na chwilę tak naprawdę, bo Pola nawet w dzień w sumie nie spała. E, teraz udaje jej się przespać nocki, ale pierwsze dwa miesiące były naprawdę bardzo ciężkie. Muszę tutaj z dumą pochwalić mojego mężczyznę, który e, okazał się dla mnie takim wielkim wsparciem. Szczerze przyznam, że nie spodziewałam się, że będę mogła aż tak bardzo na niego liczyć, jeżeli chodzi o właśnie opiekę nad dzieckiem. Był po prostu o każdej porze dnia i nocy, zawsze mi pomagał i faktycznie odciążał jak tylko mógł. Bardzo jestem mu wdzięczna i Bardzo się cieszę, że mam przy sobie taką osobę. Jak odnajdujesz się w byciu młodą mamą? Masz pomoc od innych przy opiece nad dzieckiem? E, odnajduję się świetnie, zawsze chciałam być młodą mamą. Pomoc mam ogromną, mam dużo rodzeństwa, które po prostu jest na każde zawołanie, tak samo moje, moi rodzice, czy właśnie e, rodzice Jaśka, że nie mogę narzekać na brak, brak pomocy, tym bardziej, że moje siostry naprawdę są u mnie bardzo, bardzo często i, i rzadko jest tak, że jestem sama, więc jestem szczęściarą, jeżeli chodzi o ten temat. E, jak minął sam poród? Rodziłaś naturalnie, czy się bałaś? Poród był dosyć długi, trwał około trzydziestu godzin. Trafiłam na patologię ciąży przez przedwczesne odpływanie wód płodowych i bardzo, bardzo dużo godzin leżałam w bólach, zanim przewieźli mnie na porodówkę. Na porodówce znalazłam się o czwartej rano, czyli dwadzieścia cztery godziny po trafieniu do szpitala i urodziłam Polusię o dziesiątej rano, czyli rodziłam jakieś tam siedem i pół godziny. Rodziłam naturalnie. Czy się bałam? Nie bałam się, bo nie wiedziałam, co mnie czeka. Miałam takie nastawienie, że ja chcę już, ja chcę już, bo dla mnie liczyło się tylko to, że wyjdę ze szpitala już z dzieckiem. To było najważniejsze. Nie chciałam nawet myśleć o tym, przez co muszę przejść, bo wiedziałam, że nie będzie łatwo, ale wiedziałam, że dam radę, bo każdy daje radę i muszę. Pani położna uznała, że mój poród był książkowy, że naprawdę bardzo sprawnie, szybko, fajnie, tylko po prostu za wcześnie trafiłam do szpitala, bo urodziłam w trzydziestym ósmym tygodniu i mój organizm nie był przygotowany jeszcze do tego i po prostu bardzo długo to trwało, zanim on w ogóle ogarnął, że ja już muszę urodzić. Co sprawia Ci najwięcej trudności, pomijając sam poród? Myślę, że najwięcej trudności sprawiało mi karmienie. Bardzo cierpiałam, nie miałam pokarmu i bardzo, bardzo długo walczyliśmy o to, żeby mogła karmić. A jeżeli chodzi o taką codzienną opiekę nad Polą, to chyba najtrudniejsze dla mnie jest wstawanie rano. Pola jest dzieckiem, która nie śpi w nocy zbyt długo i po prostu po takiej nieprzespanej nocy bardzo ciężko wstać o siódmej rano, bo to jest godzina, o której wstaje Pola. Zawsze z Jaśkiem walczymy ze sobą, żeby już otworzyć te oczy. Może się uda, może się, może, a może Pola jeszcze zaśnie, ale Pola nigdy nie zasypia. Pola już od razu wstaje rano, stoi w łóżeczku. Ja, co to jest? Proszę mi odpowiedzieć. I, i my musimy już jej mówić, a to jest lampa, a to jest telewizor. I, i po prostu już jest taka słodziutka i już pokazuje paluszkiem, że ona chce iść do salonu, gdzie ma swój kosz z zabawkami. No i już wtedy trzeba się przenieść do salonu i opiekować się Polusią właśnie stamtąd. Czy rozszerzacie Polci dietę? Czy stosujecie B L W? Rozszerzamy Polci dietę od czwartego miesiąca życia. Takie było zalecenie naszego pediatry, ponieważ Pola nie miała żadnych przeciwwskazań, żeby móc rozszerzać jej dietę w tak wczesnym już wieku. Teraz Polcia je tak naprawdę wszystko, dajemy jej wszystko. To, co dziecko w jej wieku, czyli dziesięciomiesięczne dziecko może, staramy się jej dawać już też pokarmy takie, które my spożywamy. A jeżeli chodzi o to, czy stosujemy B L W, to jeszcze nie, ponieważ nie mogę się przemóc w tym, żeby moje dziecko było takie ubrudzone całe i tak dalej. Jakby oczywiście przy karmieniu to się zdarza i Pola jest często brudna i po na przykład zjedzeniu obiadu muszę ją przebrać. Staram się, yy, daję jej niektóre rzeczy tak, żeby sama sobie jadła. Ona już teraz też Sama chce, wyciąga łyżeczkę, ona tam grzebie w miseczce, ona sobie sama zje, ona wszystko potrafi, tylko po prostu jeszcze stwierdziłam, że poczekam chwilkę. Czy odczuwałaś mocno pierwszą ciążę? Nie. W pierwszej ciąży miałam tak, że póki nie pojawił mi się brzuch, ciężko mi było uwierzyć w to, że jestem w ciąży, bo nie czułam żadnej różnicy. No po prostu nie było nic, co by mnie, wiecie, co dałoby mi do myślenia, że faktycznie coś się zmieniło. Czułam się bardzo dobrze, żadnych zachcianek, żadnych jakichś rewolucji typu wymioty, czy tam jakieś złe samopoczucie. I w tej ciąży jest tak samo. Ludzie mnie pytają, znajomi i tak dalej, czy gorzej przechodzę tą ciążę niż tą pierwszą. I wszystkim odpowiadam to samo, że przechodzę dokładnie tak samo. Nie ma żadnej różnicy. Jedyna różnica jest taka, że mam teraz dziecko, które waży prawie dziesięć kilo i to dziecko po prostu cały czas jest mama, mama i, i mama musi nosić, a mama ciężko ma nosić, bo jednak dziecko już trochę waży. To mi sprawia teraz <laughs> taką większą e, trudność, ale dajemy jeszcze radę. Jak to u Ciebie wyglądało, gdy się Pola urodziła te pierwsze dni? Było ciężko, na pewno jak wróciłam ze szpitala, byli moi rodzice, część mojego rodzeństwa, rodzice Jaśka, więc to było dla mnie takie mega szczęście, bo ja bardzo chciałam, żeby ludzie byli ze mną, moi najbliżsi, żebym mogła z nimi przeżywać te pierwsze dni. Polcia po ośmiu dniach od urodzenia trafiła do szpitala, ponieważ miała żółtaczkę i leżałyśmy jeszcze trzy czy cztery dni w szpitalu. To było bardzo ciężkie dla mnie, bo bardzo przeżywałam fakt, że moje dziecko leży w inkubatorze i mogę wkładać do niej tylko ręce przez jakieś dziurki, wyciągać co trzy godziny na karmienie i Polcia właśnie już y, miała problemy z brzuszkiem, jakieś tam zaparcia i tak dalej i bardzo płakała w nocy i ja bardzo <laughs> płakałam z nią. Było mi bardzo, bardzo ciężko i, i to jest właśnie na pewno takie przykre doświadczenie, czyli trafienie z takim maluszkiem, którego obsługi tak naprawdę dopiero się uczyłam. Wiem, że wiele jest takich matek i, i tak dalej i wiem po prostu, co czują i łączę się ze wszystkimi w tym cierpieniu w sumie, bo cierpienie dziecka to jest też cierpienie matki. Mimo że to nie było nic poważnego, to jednak bardzo to przeżyłam i to były na pewno ciężkie dni, ale ogólnie szczęście z posiadania takiego dzidziusia i po prostu to, że to jest moje dziecko, moje, moje wszystko po prostu to jest... O Jezu, mówię, powiem wam szczerze, że bolą mnie policzki od uśmiechania się, że tak zawsze narzekam, że nie uśmiecham się na zdjęciach i wy też na to narzekacie, a tutaj po prostu możecie wejść i zobaczyć, jak naprawdę na co dzień jestem zajarana moim życiem i mam nadzieję, że nie będziecie mnie już odbierać jako taką ponurą, negatywną osobę, bo ja naprawdę mam bardzo dużo energii. Powiem wam szczerze, że bardzo ciężko mi się mówi, bo w ciąży bardzo ciężko się oddycha, szczególnie jak wszystko już tutaj e, uciska przeponę i ciężko złapać powietrze. Czy opieka nad dzieckiem jest naprawdę tak trudna, jak niektórzy opisują? Opieka nad dzieckiem jest bardzo trudna. Jest e, tak trudna, że ja sobie wyobrażałam, że jest trudna, ale ona jest jeszcze trudniejsza. E, chyba że ktoś ma mniej wymagające dziecko niż my, ale moja mama, która ma piątkę dzieci, uważa, że zostaliśmy rzuceni na głęboką wodę. Żadne e, jej dziecko nie było tak wymagające jak Pola. Także jesteśmy z Jaśkiem zahartowani, więc No możemy się trochę wypowiedzieć na ten temat trudu macierzyństwa i opieki nad dzieckiem, ale jest to na pewno coś cudownego, bo obserwowanie, jak dziecko rozwija się tak z dnia na dzień i jak się zmienia i, i jak szybko potrafi załapać yy, najprostsze takie, wiecie, jak pierwszy uśmiech, jakieś tam pierwsze chwycenie zabawki, jak Pola zaczęła raczkować, to ja już po prostu mówię, Boże, moje dziecko zaraz mi ucieknie z domu, po prostu wyprowadzi się. E, także no, dzieci strasznie szybko dorastają i, i, i trzeba się cieszyć każdą chwilą i wiadomo, że wszyscy narzekają, wszyscy narzekamy, ja e, czy każda kobieta, która mnie teraz ogląda i ma dzieci, no to jest trudne, powiedzmy sobie to w twarz, ale warte zachodu i koniec końców, gdy kładziesz się spać, to po prostu czujesz się taki spełniony, że wykonujesz bardzo ciężką pracę, ale jest dla kogo ją wykonywać, więc to jest naprawdę bardzo pozytywne. Czy dziecko szybko wyrasta z ciuszków? Bardzo, bardzo, bardzo szybko, szczególnie z tych mniejszych rozmiarów. Myślę, że dopiero od rozmiaru siedemdziesiąt cztery to był taki rozmiar, który troszeczkę dłużej nam posłużył. Teraz Pola wchodzi w rozmiar osiemdziesiąt, ale te rozmiary sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt sześć to w mgnieniu oka. Pola nie zdążyła założyć niektórych ubranek nawet raz. Polecam kupowanie większej ilości ubrań dopiero od tych wyższych rozmiarów, bo też dziecko bardzo się brudzi od momentu, kiedy zaczyna mieć rozszerzaną dietę i wtedy no, mi się zdarza przebrać Polę nawet trzy cztery razy dziennie, bo już jest tak brudna. <laughs> Tak brudna, ona chodzi, teraz czworakuje, wyciera mi podłogę w całym domu. Jak mi trafi do kuchni, a mi coś spadnie na ziemię, no nie, no masakra. W każdym razie muszę ją przebierać bardzo często, więc potrzebuję dużej ilości ubranek, ale na szczęście te ubranka są takie, że wystarczają na dłużej, ponieważ dziecko nie rośnie już później tak szybko, mam takie wrażenie, że tak szybko z nich nie wyrasta, bo Pola naprawdę w rozmiarze siedemdziesiąt cztery chodziła pół roku. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę, subskrypcję i komentarz. Możecie napisać również w komentarzach propozycje na kolejne filmiki, bo mam taki ambitny plan, żeby nagrywać dla Was filmiki w tematach parentingowych. Uważam, że mogę się już troszeczkę na ten temat wypowiedzieć i, i czuję taką potrzebę wypowiedzenia się i przekazania Wam troszeczkę jakiegoś tam mojego skromnego doświadczenia, bo jednak wszystko robię tutaj na świeżo, na świeżo jestem matką, na świeżo zaraz będę miała kolejnego dzidziusia, więc mam nadzieję, że moje spostrzeżenia i rady komuś pomogą. Także dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mua!